Filozofią serii H-Gun firmy Nash jest to, by dać wędkarzom możliwie jak najwyższej jakości produkt spełniający oczekiwania, trwały, ale za jak najniższą cenę, żeby było to dostępne dla osób rozpoczynających swoją przygodę z tym sportem lub po prostu osób, które nie chcą wydawać zbyt dużych kwot na, na swoje hobby. Kiedy trzy lata temu y, wyruszyliśmy w, w podróż po polskich sklepach, po polskich łowiskach z ludźmi, którzy tworzą produkty w firmie Nash, naszym celem po prostu było sprawdzenie, jakie tak naprawdę produkty są potrzebne tutaj w Polsce i czego polscy wędkarze oczekują. Efektem tej pracy jest dokładnie ta seria. Duże namioty, duże łóżka, szerokie, wygodne materace. Pierwszym produktem, który chciałbym Wam dzisiaj tutaj pokazać, to H-Gun Two Men Dome. Jest to bardzo duży namiot, wysoki, ma około metr siedemdziesiąt wysokości, w zależności od tego, jak się go rozłoży. Może mieć nawet do metr siedemdziesiąt. Jest wykonany z bardzo fajnego, trwałego materiału, oczywiście w stu procentach wodoodpornego, ale jednocześnie lekkiego. Dlatego ten namiot po złożeniu naprawdę nie waży dużo. Jest zbudowany na bazie trzech, trzech żebrowań, przez co składanie go jest po prostu bardzo proste, szybkie, bezproblemowe. Z dodatkowych funkcji, które ten namiot posiada, to oczywiście daszek, który teraz już jest standardem w większości namiotów. Daje on odrobinę cienia w takie słoneczne dni jak dzisiaj, zabezpiecza nieco przed deszczem. Jak widać, namiot jest ogromny, oferuje ogrom przestrzeni w środku. Mieszczą się spokojnie dwa bardzo szerokie łóżka i jeszcze jest oczywiście kupa miejsca pomiędzy nimi, żeby sobie wygodnie wychodzić. E, tak jak wcześniej wspomniałem, e, zwróciliśmy dużą uwagę na wysokość namiotu. Jest to bardzo pożądana cecha, ludzie sobie lubią wygodnie stanąć, przebrać się czy coś wyciągnąć z jakiejś torby. H-Gun Oval to po prostu nowa, ulepszona wersja legendarnego Ovala, namiotu parasola wprowadzonego przez Kevina Nasha do wędkarstwa karpiowego. Dzięki niemu możemy sobie śmiało spędzić nockę pod, nad wodą, możemy sobie spędzić dniówkę w takim słońcu jak dzisiaj, oferuje to troszeczkę cienia, schronienia przed deszczem. Zbudowany jest na, tak jak Two Men Dome z bardzo mocnego, trwałego materiału, w stu procentach oczywiście wodoodpornego. E, oparty jest na bardzo, bardzo mocnej i właściwie nigdy nie psującej się głowicy. Sprawdzona rzecz. Em, składa się do rozmiarów dość długich, natomiast bardzo wąskich, tak jak klasyczny parasol, także bardzo ładnie wchodzi do samochodu, do bagażnika, nie sprawia żadnych problemów w transporcie.